Relacji z tym zbrodniczym państwem, co między innymi znacząco wyjaśnia zerwanie kworum przez opozycję.
Komisja weryfikacyjna ma powstać. Złożony jest, złożony jest projekt ustawy dotyczący tej komisji i nagle w Sejmie awantura o Rosję. Wczoraj w Sejmie przedstawiciele totalnej opozycji kworum poprzez wyjęcie kart do głosowania i tym samym uniemożliwili przyjęcie uchwały w sprawie uznania Federacji Rosyjskiej za państwo terrorystyczne. Jakieś zdziwienia? Chyba nie bardzo. Platforma Obywatelska uznała, że włączenie do treści uchwały wątków dotyczących dwóch i oczywiście jasnych działań Federacji Rosyjskiej z jakichś powodów nie może znaleźć się w stanowisku polskiego Sejmu. Chodzi o zestrzelenie samolotu M H siedemnaście, w wyniku czego zginęło trzysta osób nad terytorium Ukrainy w roku dwa tysiące czternastym oraz o eksplozję polskiego samolotu nad terytorium rosyjskim dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, w której zginął polski prezydent i dziewięćdziesięcioro pięcioro członków polskiej delegacji.
Proszę państwa, nie możemy głosować uchwały, ponieważ państwo wyciągnęliście karty i nie ma rozstrzygnięcia.
Opozycji udało się te, zablokować tę poprawkę i chcieliśmy przegłosować pierwotną, ustaloną wersję ustawy.
Czy będziemy głosować? Ale nie będziemy głosować uchwały, w której mowa jest o zestrzeleniu M H siedemnaście i nie będziemy głosować uchwały, w której mowa jest o Smoleńsku. Warto dodać, że samolot M H siedemnaście, że w sprawie samolotu M H siedemnaście na początku tego miesiąca wydane zostały w Holandii wyroki bezwzględnego więzienia dla przedstawicieli rosyjskich służb wojskowych odpowiedzialnych za tę zbrodnię.
Girkin, Dubinski en Tchatchenko worden veroordeeld.
Oskarżeni Igor Girkin, Siergiej Dubiński i Leonid Karczenko zostali uznani za winnych.
En de rechtbank kwalificeert wezenlijke
Udowodniono im celowe przestępstwo i przyczynienie się do katastrofy i współsprawstwo morderstwa dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu osób.
in hun zaken als de eendaagse samenloop hadden medewerking aan luchtvaartuigen opzettelijk en wederrechtelijk doen van ongelukken.
W sprawie eksplozji polskiego samolotu nad Smoleńskiem wydany został, wydany został raport jednoznacznie wskazujący na eksplozję i użycie materiałów wybuchowych jako na przyczynę tego zdarzenia. To oficjalny raport wydany przez państwo polskie.
Po wybuchu w skrzydle i utracie klapy zaskrzydłowej samolot był już w beznadziejnej sytuacji, a tragedii dopełniła całkowita awaria zasilania elektrycznego około piętnaście siedem metrów nad ziemią. Był to skutek drugiej eksplozji, tym razem w centropłacie w pobliżu salonki generalskiej. To ten ładunek zabił pasażerów salonki, rozrzucając ich szczątki na odległość blisko stu metrów. Wysadził lewe drzwi pasażerskie i tak zniszczył lewy centropłat, że jego pierwszy dźwigar, osmolony od wybuchu, przeleciał osiemdziesiąt metrów na północny wschód, a tylna część kadłuba za centropłatem z burtami wywiniętymi na zewnątrz upadła pięćdziesiąt metrów za miejscem eksplozji.
Wściekła reakcja polityków ugrupowania, które rządziło Polską zarówno w czasie jednego, jak i drugiego zdarzenia, jest w pewien sposób zrozumiała. To bowiem politycy, którzy rządzili wówczas Polską, konsekwentnie przez cały okres swoich rządów brali aktywny i pierwszoplanowy de facto udział w budowaniu strategicznego porozumienia pomiędzy Polską a Federacją Rosyjską, a także pomiędzy Federacją Rosyjską a Unią Europejską i Polską. Świadczą o tym dokumenty zachowane w archiwach polskich instytucji państwowych, jak choćby ten przypominany przez nas, a ujawniony kilka miesięcy temu list Igora Sieczina do Waldemara Pawlaka, w którym prawa ręka Putina, Igor Sieczin, w momencie kiedy w Smoleńsku leżały jeszcze ciała ofiar, przypomina polskim partnerom, Waldemarowi Pawlakowi, który jest adresatem tego lista, listu, że śmierć prezydenta nie może zatrzymać wielkich strategicznych porozumień dokonanych przez Donalda Tuska i Władimira Putina.
W tę trudną godzinę chciałbym podkreślić swoją gotowość do dalszej aktywnej współpracy z panem celem rozwoju rosyjsko-polskiego współdziałania w dziedzinie energetycznej w zakresie realizacji zakrojonych na wielką skalę porozumień osiągniętych przez przewodniczącego rządu Federacji Rosyjskiej Władimira Putina i przewodniczącego Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej Donalda Tuska.
Godzina jest trudna, ale nie ma już przeszkód, żeby realizować to, na co się umawialiśmy. Tak można sparafrazować ten list, ten dokument ujawniony przez ministra Waldemara Budę kilka tygodni temu.
A my już teraz będziemy komentować sprawę z Michałem Karnowskim, Tygodnik w sieci, portal w polityce kropka p l. Witamy, panie redaktorze.
Dzień dobry, witam.
Panie redaktorze, Sejm, tak jak słyszeliśmy, miał głosować nad uznaniem Rosji za sponsora terroryzmu, ale opozycja przeszkodziła. Jak pan redaktor odbiera działania opozycji?
Bardzo spokojnie. Ja bym tutaj podkreślił przede wszystkim spokój, bo mamy ze strony opozycji ewidentną próbę wywołania skoku emocji. No, rzucono takich zagończyków, też panie, które są specjalistkami właściwie tylko od tego, tylko od obrażania. Nie, nie słychać niczego pozytywnego, co by wniosły do prac parlamentu, żadnych pomysłów programowych. One są właśnie po to, żeby w takich trudnych dla opozycji chwilach wywoływać skoki emocji, wywoływać awantury, no iść takim tropem warcholstwa i, i tego, i ten model tutaj realizować. I teraz pytanie, po co? No dlatego właśnie musimy patrzeć na to spokojnie, rozumowo, żeby, żeby dostrzec to, co się dla całego świata wyłania z ostatnich miesięcy. To jest oczywiste. To znaczy, że zbrodniarz Putin jest zdolny absolutnie do wszystkiego. Zabija, morduje bez mrugnięcia okiem. Każdy, kto mu podpadnie, ma być, jak to mówią Rosjanie, uniczteżony, tak? Czyli ma być skazany na zagładę, ma być zlikwidowany. I to dotyczy wojsk ukraińskich, to dotyczy prezydenta Zełenskiego. Przecież wysyłano komanda śmierci, które miały go zabić. Mówi się nawet o Kilkuset tego typu komandosach, którzy w początkach wojny mieli takie zadanie. Ale to dotyczy też ludności cywilnej, która ma być zagłodzona, zamrożona. To dotyczy ludności, która jest gwałcona, mordowana, chowana potem w masowych, bezimiennych grobach. No, znamy to z historii, to jest bolszewicka metoda znana za, z, chociażby z obławy augustowskiej, ze wszystkich miejsc, gdzie Rosjanie wchodzili, Sowieci wchodzili, takie zaczystki, takie właśnie czystki, możemy powiedzieć, mordercze. I teraz na tym tle patrzymy na Smoleńsk i pytamy, czy <laughs> już odkładam na to to, co wiemy, jeśli chodzi o samo konkretne śledztwo, pracę komisji pana ministra Macierewicza, ale tak na tym tle dla wszystkich na świecie, dla Polaków myślę, że także jest oczywiste, że świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński no, był jedną z ofiar zbrodniarza Putina. Natomiast ludzie opozycji bardzo dużo zainwestowali w przekonywanie Polaków, samych siebie i całego świata, że to był po prostu jakoś rzekomo wypadek, że właściwie sami pasażerowie sobie byli winni, bo i takie tezy się pojawiały. Uruchomiono cały przemysł pogardy, który obrażał te ofiary. Dziś tamta przeszłość pali wstydem, dziś tamta przeszłość jest powodem do hańby. I y, opozycja zrobi, myślę, że jeszcze więcej niż tutaj widzieliśmy na sali sejmowej, żeby zagłuszyć tę prawdę o tym, jak wielkiej kompromitacji dokonała, samokompromitacji, jak bardzo się myliła, jak bardzo kłamała, jak bardzo rzuciła w to smoleńskie błoto świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, pamięć o nim. To są rzeczy, które, które ją doganiają. Dlatego musi uciekać w tego typu awantury, w tego typu sytuacje. Myślę, że będzie tego jeszcze więcej, bo ta prawda jest bardzo bolesna. Trudno ją przyjąć, to musimy zrozumieć. Ta propolska wspólnota zawsze mówiła, że, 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 że tutaj opozycja, jej media, także wielu ludzi kultury, wielu celebrytów, no, idą bardzo złą drogą, idą drogą, która gdzieś na końcu ma wielką hańbę. To jest właśnie ten moment. Wojna na Ukrainie odsłoniła prawdziwy charakter reżimu putinowskiego. I nie jest przypadkiem, że prezydent Zełenski powiedział do Polaków, wszyscy wiedzieli, co się zdarzyło w Smoleńsku i wszyscy milczeli. No, niektórzy nie milczeli, bo niektórzy tę wersję rosyjską w pełni wspierali. No, ci, którzy dzisiaj tę awanturę w Sejmie wywołują. Cóż oni mają zrobić? Jak mają stanąć w obliczu tej straszliwej prawdy, że tak bardzo się mylili, że tak bardzo sprzedali polską rację stanu, że tak bardzo e, próbowali tutaj brać udział w tuszowaniu tej zbrodni na świętej pamięci prezydencie Lechu Kaczyńskim i dziewięćdziesięciu pięciu innych przedstawicielach polskiej elity państwowej. To są sprawy bardzo trudne.
Panie redaktorze, przed rozmową obejrzeliśmy fragment programu Jedziemy, gdzie Michał Rachoń ujawnił dokument, z którego z kolei wynika, że rząd Donalda Tuska uważał Rosję za strategicznego partnera.
Czy pan redaktor też tak uważa, że właśnie tak było?
Tutaj, proszę Państwa, chyba więcej niż strategiczny partner. To była jakaś taka decyzja o podporządkowaniu kluczowych interesów Polski Rosji, ale to oczywiście było wtórne, to wynikało z podporządkowania kluczowych interesów polskich Berlinowi. Musimy widzieć to wszystko w tym właśnie trójkącie. Donald Tusk, który wtedy rządził Polską, marzył o wielkiej karierze europejskiej, dopiął tego, ale ceną za tę karierę było realiza- była realizacja interesów niemieckich, bo to Niemcy rozdają medale w Unii Europejskiej, nagrody, profity, uchwały i stanowiska. Donald Tusk tę cenę zdecydował się zapłacić. Niemcy powiedzieli jasno, musisz paść na kolana nie tylko przed nami, co już zrobiłeś, ale także przed Rosją. Musisz Rosjanom sprzedać także kluczowe polskie przedsiębiorstwa. Przecież taki był plan dotyczący chociażby Lotosu. Musisz z Rosjanami grać mimo tego, że wiesz, że to są zbrodniarze. Musisz przejść do porządku dziennego nad śmiercią polskiego prezydenta urzędującego. I Donald Tusk wszystko to zrobił. Z tych wszystkich dokumentów, które znamy, które na szczęście też kolejne poznajemy, no wyłania się obraz sytuacji nieprawdopodobnej. Nigdy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, nawet za rządów S L D, nie było takiego oddania takiej sytuacji, żeby właśnie oddawano, poddawano kluczowe interesy Polski. Donald Tusk doskonale wiedział, jakim zagrożeniem dla Europy Środkowo-Wschodniej, w tym dla Polski, jest Rosja. Wiedział, że Rosja napadła na Gruzję. Wiedział, że szykuje się na Ukrainę, wiedział, że się zbroi po zęby. W tym samym czasie udawał, że tego nie widzi, w tym samym czasie rozbrajał też Polskę, w tym samym czasie mówił, że jest gotów z tą Rosją współpracować bez względu na to, jaka ona jest. A ona już mordowała wtedy, już gwałciła, już paliła swoich sąsiadów, ale także i za granicą, bo przecież takie zbrodnie dokonywane przez służby rosyjskie są dzisiaj oczywistością. Wiemy, że chociażby wysadzanie składów amunicji w Czechach to też była robota rosyjskich służb specjalnych. Pewnie wiele rzeczy też, które jeszcze nie są tutaj znane, nam się objawi. Pełna świadomość Donalda Tuska, kim jest Putin, co to jest Rosja, mimo wszystko w to wchodził, bo tak mu kazali Niemcy. I to jest niestety smutna prawda, bo też musimy powiedzieć, że do dzisiaj płacimy koszty tego. Gdyby w jego, za czasów jego rządów jednak postawiono na niezależność energetyczną, to dzisiaj mielibyśmy niższe ceny energii, dzisiaj moglibyśmy dużo szybciej i sprawniej, choć tu i tak po dwa tysiące piętnastym roku sporo zrobiono, ale jeszcze moglibyśmy więcej sprowadzać e, surowców z innych kierunków. Wreszcie mielibyśmy armię już może na wyższym poziomie i ten skok, którego dzisiaj dokonujemy, no byłby z takiego wyższego pułapu. W tej chwili właściwie od kilku lat trwa odbudowa armii, która została niemal całkowicie zapuszczona, więc dorobek tych rządów jest naprawdę straszliwy i jest jakąś przestrogą dla Polaków, że nasze własne państwo, obrona polskich interesów, silna armia, silna gospodarka, niezależność energetyczna, wolność i niepodległość to nie są rzeczy dane raz na zawsze. Tutaj w przypadku Tuska widzimy, że siedem lat rządów, no licząc z panią Kopacz, to jest osiem lat rządów, mogą dokonać spustoszenia i trzeba Polski pilnować, tak? Pilnuj Polski, myślę, że to hasło jest wciąż aktualne.
Niech ono będzie puentą naszej rozmowy. Panie redaktorze, bardzo dziękuję. Michał Karnowski, Tygodnik Sieci, portal w polityce kropka p l był moim i Państwa gościem.
Dnia życzę.
Dobrego dnia.